Według planów ulica Niciarniana ma zostać zagłębiona i przejść tunelem pod torami kolejowymi. Rozpoczęcie prac będzie oznaczało ograniczenie ruchu na ulicach Niciarnianej i Widzewskiej. Mieszkańcy Widzewa są w tej sprawie podzieleni.
Prace muszą być, dworzec musi ruszyć, musi być otwarty. Moim zdaniem lepszy byłby wiadukt, ale się mieszkańcy nie zgodzili, także musi być tunel.
Nie za bardzo mi to. Autobusy będzie ciężko do pracy dojeżdżać ludziom. No co to tak, musimy się pogodzić z tym wreszcie.
Wczoraj mówię do męża, to dobrze, by żeby niedługo zaczęli, to trochę nam odciążą ten ruch.
Totalna bzdura. Nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem dlaczego. Co się będzie działo na Kopcińskiego, co się będzie działo na, na, na Mileszkach, to się tego nie da opisać.
Na tę chwilę nie wiadomo jeszcze, jak będzie wyglądać tymczasowa organizacja ruchu w związku z mającymi się rozpocząć na wiosnę pracami.
Jeśli chodzi o jakieś konkretne działania, czy to informacyjne do mieszkańców, w jaki sposób będą te przejazdy funkcjonowały, czy też już konkretne informacje, jak będzie to dokładnie wyglądało, to oczywiście musimy chwilę poczekać. To jest inwestycja Polskich Linii Kolejowych.
Ustalenie dróg objazdowych i tymczasowej organizacji ruchu, no to jest typowy obowiązek wykonawcy, który zajmuje się takimi sprawami. Wykonawca oczywiście pracuje na nasze zlecenie.
Obecnie wykonawca prac prowadzi badania soczewki wodnej pod ulicą Niciarnianą. Nie wiadomo jeszcze, co w ramach inwestycji znajdzie się pod ziemią i czy wykonawcy nie natrafią na utrudnienia w postaci nieoznaczonych na mapach instalacji. Zarząd Dróg i Transportu w Łodzi zapowiada, że zmiany w organizacji ruchu będzie konsultować z mieszkańcami Widzewa.
Ale to taka nie, nie, nie dzieci, tylko taka laska osiemnaście.